Witam! Będziemy robić alfabet.
Cześć, witajcie na naszym kanale. Będziemy robić razem z Lejlusią język angielski. Dla początkujących zaczynamy od literki A.
Tutaj.
Super, tak jest. Dobrze, także zaczynamy. Najpierw będzie Lejlusia mówiła w języku angielskim, a ja będę tłumaczyć po polsku.
Po polsku.
Dobrze.
To mam problem po polsku.
Dobrze, super. Dobrze, więc zaczynamy. A is for... Pokaż ładnie do kamery.
Alligator.
Alligator, czyli jest to aligator. A is for
Ace.
us. A is for
Apple.
jabłuszko. A is for
Ona to jest moja ulubiona
bohaterka, tak? Z bajki.
bohaterki bajki.
Super. I została nam jeszcze jedna rzecz. A is for apron, czyli fartuszek, tak, który możecie ubierać razem ze swoimi rodzicami, jak na przykład gotujecie.
April. Jaka to jest? A, bo sieczka mam.
Tak, albo po prostu w czasie zabawy. Dobrze. Także powtarzamy jeszcze raz. Alligator. Pokaż, Lejlusiu, aligatora. Brawo. Mamy drugi. Ace. As. Pokaż, Lejlusiu. Pięknie. Apple. Jabłuszko. Pięknie. Anna. Ania. Apron.
April
Fartuszek. Dobrze. Pięknie. Teraz proszę, Lejlusiu, jeszcze mi powiedz, jak wymawiamy literkę A w języku angielskim. A is...
is for apple.
Dobrze, a jak fonetycznie brzmi ta literka?
A, A, A.
Super. Teraz, kochani, przejdziemy do literki B. Lelusia, pokażesz nam literkę B dzieciom. Tak jest. Jest to literka B. Tak jest. Dobrze. To teraz pomalutku, Lelusiu, będziesz nam pokazywała, tak?
I się.
B is for
Bear.
bird. Ptaszek. B is for?
Ball.
Super, tak jest. B is for?
Baby.
B is for
B.
B is for
Bear.
B is for bus. Titi.
Go.
Dobrze, to teraz jeszcze raz pokażesz nam. Ja będę pokazywała karteczki z napisem, a ty będziesz pokazywała jeszcze raz. Dobrze? Bird. Pokaż bird. Pięknie. Ball. Super. Baby. Book. Bear. Bus. Dobrze, to teraz Lusia, powiedz nam, jak się wymawia literkę B po angielsku. B.
B. B. B. B.
Fonetycznie, tak? Jest to literka B. B, B. Tak?
B.
Powtórzmy.
B. B.
Tak jest. Przechodzimy, kochani, teraz do literki C. C w języku angielskim. Dobrze, to Lejusia nam znowu najpierw pokazuje nasze przedmioty. Proszę. C is for
Crab.
Crab, czyli krab. C is for
Car.
Car, samochód. C is for
Carrot.
Marchewka. C is for
Cat.
C is for Crayons, czyli kredki.
Crayon. I cup.
Cup, kubek. Dobrze, i teraz jeszcze raz Lejusia będzie nam pomału. Ja pomału będziesz nam pokazywała, a ja będę pokazywała nazewnictwo, tak? Jak się pisze, czyli pomalutku. Crab.
Crab.
Car.
Car.
Carrot.
Carrot. Cat.
Cat.
Crayon.
Crayons, czyli kredki.
And cup.
Cup, kubek. Dobrze. I teraz proszę, Lejusiu, powiedz mi, jak się wymawia fonetycznie literkę C.
K, K, K.
Brawo. Powtórz jeszcze raz głośniej.
K, K, K.
Tak jest. Czyli literka C, czyli wymawiamy ją K, K, K w języku angielskim. Dobrze.
Super pięknie, czyli poznaliśmy literki A, B, C. Kochani, a teraz mam dla Leili i dla Was zadanie. Leila będzie zamykała oczy zaraz i będzie wyciągała przedmioty, które dzisiaj poznaliście i będzie mówiła je w języku angielskim, a ja będę mówiła w języku polskim.
Tak.
Dobrze, to zaczynamy. Leila zamyka oczy i wyciąga nam jeden przedmiot.
Ja się nie zatknęłam.
Nie dotknęłaś, dobrze.
Ja coś jabłko. To ci coś ostrego. Dobra, jabłko.
No, wyjmujemy. Po angielsku jest to
Jabłko. Apple znaczy.
apple, po angielsku apple, a po polsku jabłko. Brawo, super. Proszę, kolejny. Zamykamy oczy i wyciągamy kolejny.
Nie, bo widziałam to, co nie wyciągam.
Dobrze. Wyciągamy kolejny przedmiot.
Nie, bo to jest car.
No, Lelusiu, wyciągamy.
Chyba to jest bird, bo coś.
Co tutaj mamy? Pokaż do kamery.
Bird. Zobacz.
Pokaż do kamery, kochani, tak? Bird! Ptaszek. Dobrze. Odkładamy ptaszka, bo już wyciągnęłaś. Następny przedmiot.
Chyba to jest ace, bo jest coś twardego.
Ace, brawo, jest to as, tak? Ace, as. Dobrze.
Chyba to ona, bo czuję sukienkę.
No, proszę.
Nie muszę zamykać moje oczy. Mogę patrzeć.
No dobrze, jak chcesz.
Chyba to książka.
No to wyjmij, proszę. Co tu mamy? Co to jest?
Apron.
Apron! Zapomniałaś?
Zapomniałam.
Apron, fartuszek. Dobrze. Kolejną rzecz mamy. Co mamy? Co tutaj jest?
Bear.
Bear, miś. Tak jest, misiu. Book, książka. Tak jest. Brawo.
Chyba muszę ręce na to.
No, dalej.
Czyli coś twardego. Czuję to lol. Chyba ja czuję.
No, co czujesz?
Ja czuję to.
No, co to jest? Pokaż nam, co to jest.
Kotek.
Kotek po angielsku?
Cat.
Cat, pięknie. Co tutaj mamy?
Oh, Mickey Mouse.
Co to jest?
Ona jeździ na samochód.
W samochodzie jeździ car, tak?
Ptaszek.
Bird, drugiego ptaszka mamy. No proszę, nam się nawet schował. Super. Dobrze. Co tu mamy?
To jest cup.
Cup, kubek.
Chyba jest prawie pusty. I czuję was.
No widzisz, bus był za duży, żeby schować.
O.
Więc tutaj damy, proszę. Co to mamy?
Marchewka, carrot.
Carrot.
Ball.
Ball, piłeczka. Co jeszcze mamy?
Crab. Chyba coś jeszcze nami zobaczyć.
Crab.
O, ona. I B. B. Nami zobaczyć, coś tam jest jeszcze.
Pięknie.
O, jeszcze crayons.
Zobacz. Crayons, czyli crayons to są kredki.
A tutaj sobie położę.
Dobrze.
Są malutkie nie
I tutaj nam co zostało, Leila? Jeździ nam. <laughs> Leila. Kukuk. Co nam jeździ tutaj?
samochód. A czemu sobie
Nie, co tutaj nam jeździ? Bus!
jeździ? Tak.
Autobus, tak?
Dobra.
Dobrze, słuchajcie, teraz jeszcze tylko Leila nam po prostu powie wymowę poprawną, bo Leila chodzi do szkoły angielskiej, to powie nam poprawną wymowę pewnego słownictwa, tego, którego się nauczyliśmy. Ja powiem apron, a Leila jak powie po angielsku? No? Nie wstydzimy się, mówimy, no hop. No jak apron, czyli? Nie, nie chodzi mi o, oczywiście tak, ale wymowa angielską, Lejlusia.
Fartu.
Jak powiesz apron po angielsku? Apron.
Apron.
O tak, ale ty masz inną wymowę, tak? O to nam chodzi, tak? Dobrze? Dobrze, teraz ja powiem Anna i ty powiesz jak Anna w języku angielskim. Jak powiesz?
Anna.
W języku angielskim, tak, dobrze. Jak jest jabłko w języku angielskim? Może tak będzie łatwiej.
She's apple.
Apple, dobrze. Jak jest as w języku angielskim?
A.
Brawo. Dobrze, jak jest bus? Przepraszam, jak jest autobus w języku angielskim?
U.
Jak jest miś?
Bear. Albo teddy bear.
Dobrze, jak jest książka?
Book. Mamy tego pokazać do kamery.
Tak jest. Book, książka, super. Jak jest piłka?
Chyba gdzieś tam. Ball.
Jak jest ptaszek?
Tutaj jeszcze jeden ptaszek chyba ja pokażę.
Dobrze. Jak jest po angielsku?
Bird.
Bird, oczywiście, że bird.
Bo jest malutki.
Kubeczek, kubeczek,
Cup.
kredki.
To są.
Tutaj się nam zapodziały kredki.
Crayons.
Crayons.
Dog.
Dobrze, jak jest kotek?
Cat.
Marchewka.
Carrot.
Dobrze. I samochód?
Car.
Czy coś nam jeszcze zostało?
Chyba apron.
Apron, fartuszek, tak?
I chyba baby też.
A, baby. Dobrze.
Baby.
Dzidzia, tak?
Chyba już się skończył.
Dobrze. Słuchajcie, dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek już niebawem.
Pa, pa!
Pozdrawiamy Was serdecznie. Dziękujemy za oglądanie.